Mój drogi bliźniaku, witam Ciebie bardzo serdecznie na Tarot Ciekawy, nazywam się Pio i zapraszam Ciebie na Twoje czytania. Jestem tutaj wraz z, z Katarzyną i zapraszamy Ciebie na Twój, e, twój e, e, energetyczny odczyt.
Katarzyną?
Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie, a u Ciebie będzie się działo, ponieważ u Ciebie jest tutaj zrozumienie tego, co się dzieje wokół Ciebie i też takie spostrzeżenie, że nic wszystkiego od razu nie załatwię, albo wszystkiego od razu nie załatwię, potrzebuję na to czasu i potrzebuję troszkę cierpliwości. Masz wokół siebie jakąś energię kontrolującą i to bardzo, bardzo mocną i niestety coś, czego tutaj na dany moment nie przeskoczysz, musisz tutaj odczekać, ale masz w oddali tutaj odejście, wyjazd oraz odseparowanie się od tej właśnie energii kontroli. Katarzyno, co to jeszcze mamy?
To u mnie dokładnie jest to samo pokazane. Jest strata, żałoba, odejście, rozstanie, samotność i zamknięcie się w takiej przeszłości, ale jest też e, bardzo pokazana e, izolacja w materii, co nie jest koniecznie dobre.
Mm. Mm.
Możliwe, że ta strata lub rozstanie nastąpi właśnie przez to, że za bardzo skupiliśmy się na rzeczach materialnych e, i przez to pojawią się też te łzy.
A, a nie emocjonalnych, nie?
E, tak, ale pamiętajcie, że zawsze, jeżeli nawet następuje jakieś rozstanie czy, czy jakiś smutek, to wszystko dzieje się po to, żeby was doprowadzić do czegoś lepszego. E, tak jak Piotr zawsze mówi, nic nie dzieje się bez przyczyny. Wszystko ma swój taki cel, żeby zakończyło się dla, dla was jak najlepiej.
Mhm.
Będziecie musieli przejść po prostu tą taką swoją wewnętrzną jakąś żałobę. E, tylko właśnie, żebyście się nie skupiali za bardzo na tych rzeczach materialnych.
Tak. Wychodzą też tutaj finansowych, tak.
Finansowych. No.
I tutaj też wychodzą takie odejście po prostu od nawyków, bądź też robienia właśnie rzeczy, które tobie już po prostu nie służą i zrozumienie tego, że nie wszystko da się tutaj kontrolować, ale też nie wszystko da się tutaj przyspieszyć. Tutaj cierpliwość jest bardzo ważna, nie?
Tak, i czasami też właśnie e, widzimy te rzeczy, które się stały, które się rozlały, te kubki, które się przewróciły i są puste, a nie dostrzegamy, że na, za naszymi plecami mogą stać e, już napełnione kubki, które na nas czekają.
Uuu, dobre. I to może być też tutaj tak związane troszkę z tą fazą kontroli. Tutaj ktoś może was starać się kontrolować fizycznie, tak, ale tak naprawdę psychicznie oraz emocjonalnie niekoniecznie. I to jest właśnie to. Ty musisz zrozumieć właśnie to wyważenie, nie?
Lub my, lub te osoby próbują kontrolować sytuację, lub kontrolować właśnie te swoje finanse, nie?
Mhm. Uuu, bardzo dobre.
Za bardzo, za bardzo kontrolować.
Tak. I dlatego też tutaj ty masz znaleźć takie wyważenie w sobie, żeby może też pokazać to, że to po prostu tobie nie pasuje, bądź też zmienić po prostu te swoje nawyki, albo zmienić po prostu te swoje ruchy. Nie rób tego samego, jeżeli widzisz, że to nie działa, zmień to po prostu proste. Prosto i prostolinijne.
Jeden z bonusów to jest coś związanego z jakimiś rzeczami administracyjnymi bądź też prawnymi. Se, sen, sen, sędzia tutaj wychodzi, wychodzi tu jakieś sądy, wyższe instancje, to mogą być tutaj też jakaś policja. W każdym razie wychodzi tutaj pewnego rodzaju właśnie um, ingerencja właśnie jakichś osób zewnętrznych i tutaj to bardzo tutaj Ciebie może zaboleć, bądź też może na Ciebie bardzo wpłynąć, tak bym tutaj powiedział. Jest też tutaj pewnego rodzaju przemieszczenie, bądź też pewnego rodzaju wyjazd. To może być wyjazd samolotem i to może być tutaj pod kątem takim do miejsca, gdzie jest ciepło, bądź też gdzie poczujemy ciepło, poczujemy miłość, radość oraz takie spełnienie. Tak bym tak powiedział.
Tak, i bonus uważajcie, jak będziecie schodzić po schodach, albo jak będziecie się wspinać gdzieś, gdzie będą kamienie.
Uuu.
O, tak.
Czy będą kamienie? Tak, no. Zadbajcie bardzo o kolana, o biodra, ale też o kręgosłup, bo to tutaj też może troszkę was, was zaboleć, że tak powiem. To może być po prostu pewnego rodzaju rehabilitacja, która tutaj wchodzi w grę. Ale też widać tutaj bardzo mocno takie ludzi w ubiorze na biało, białe jakby takie szaty, także to może być właśnie szpital, to może być jakaś rehabilitacja, jacyś fizjoterapeuci, którzy pracują nad wami albo z wami, bądź też jest też tutaj taka bardzo mocna energia rozwoju fizycznego, pod kątem fizycznym. Także, no a co z tym się wiąże? Właśnie jakieś urazy, rzeczy, które mogą na ciebie bardzo wpłynąć fizycznie. Także i ograniczyć ciebie w robieniu pewnych rzeczy. Także nie rób rzeczy, ponieważ komuś coś pasuje, tylko zrób na tyle, na ile możesz na dany moment, na dany czas, nie? A z czasem tak czy tak zobaczysz, że się będziesz rozwijał albo rozwijała. Um, ale tak, aha, coś związanego z telewizorem, bądź też z telewizją tutaj też wychodzi, to może coś tutaj się zepsuć, bądź też trzeba tutaj coś naprawić, to to jest jedno. Drugie, to coś związanego tutaj z chmurami, bądź też z takim zamazanym z rzeczami przed tobą, także para, bądź też, tu mówię, uważaj też, gdzie idziesz, nie? Bo możesz nagle coś się zapatrzeć i coś uderzyć, bądź też w coś się potknąć się na przykład, nie? Bo coś nie zauważysz. Po prostu koncentruj się nad tym, co robisz i nie śpiesz się ze wszystkim, bo to może ciebie tylko i wyłącznie paradoksalnie zwolnić. Ale tak, coś jeszcze, Katarzyna, wychodzi? Nie, już nic, wszystko. Okej. Aha, i coś bardzo ważnego to jest pod kątem litery, liczby dwa. Liczby dwa tutaj bardzo dużą grają tutaj rolę. Ale tak, drogi, moja droga, dziękuję Wam bardzo serdecznie za to czytanie. Jeżeli to czytanie z Wami rezonowało, zapraszamy tutaj na, do komentarzy. Daj nam znać, jak nam poszło, ale przede wszystkim, jak się Wam podobało. Jeżeli jesteście zainteresowani prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszamy bardzo serdecznie na priwa, udzielimy wtedy informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa.